Wybraliśmy się jeszcze poglądać zachód słońca i wyjść z jabłuszkiem.
Idealnie wyszliśmy z kampera, bo tak leżymy, mówimy, no to chodź przynajmniej pogramy sobie w paletki, dzisiaj nie robimy treningu. A tutaj takie widoczki, no coś pięknego.
Ja wiem, że pewnie tego nie widzicie tak jak ja na żywo, ale ten zachód słońca po prostu dzisiaj jest przepiękny. No i jabłko się nauczyło nurkować. Taka nowa <laughs> ciekawostka.